Z tego zadania celowo przepisałem wszystkie dane z tego względu, że diagram kołowy jest źle narysowany, to znaczy źle oznaczono pewne kolory, no i tutaj można się w tym nieźle pogubić. Na przykład liczbę samochodów w rodzinie, liczbie 0 przypisano według kolorów 36%, a w rzeczywistości powinno być 28%. No jest tutaj lekkie zamieszanie. Dlatego będziemy korzystać teraz z takich danych. Wiemy, że obie grupy pytanych osób w mieście A i w mieście B są równoliczne. To znaczy, że aby dowiedzieć się, ilu mieszkańców zapytano, czy udzieliło odpowiedzi na pytanie z miasta A, musimy przeliczyć, ile mamy mieszkańców zapytanych w mieście B. Jak dodamy te dwie liczby, te cztery liczby, to otrzymamy tutaj 200 mieszkańców. Tutaj mamy 200 mieszkańców i tutaj też mamy 200 mieszkańców. No i teraz pytanie jest, ile badanych rodzin z miasta A nie ma samochodu? 28% nie ma samochodu, czyli liczymy 28% z 200 osób. Może zróbmy to na piechotę. 28% to jest 0,28. 200 zapiszę jako 2 razy, albo nie, jako 100 razy 2. Czyli tutaj przesunę przecinek, jak pomnożę przez 100, otrzymam 28. 28 razy 2 to 56. Czyli 56 rodzin z miasta A nie ma samochodu. No i tak wygląda rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę w odcinku bonusowym policzymy kolejne przykłady.